Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący Rady Miasta, Panie Komendancie, Szanowni księża uczestniczący w tej uroczystości, Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, a przede wszystkim Szanowne druhny i druhowie OSP z Miedoni. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj Was dzisiaj gościć. Chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie na podwójną uroczystość 90-lecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Raciborzu Miedoni oraz przekazania i poświęcenia samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Waszej jednostki. Zaczynaliście od samochodu Dodge i od sikawki konnej, a dzisiaj po 90 latach dysponujecie bardzo dobrym, jak na Ochotnicze Straże Pożarne, sprzętem. Posiadacie dwa samochody ratowniczo-gaśnicze, jeden dzisiaj poświęcony średni samochód, drugi lekki, gaśniczy. Jeszcze posiadacie w swoich zasobach samochód lekki ratowniczo-rozpoznawczy. Na przestrzeni ostatnich lat jednostki OSP ulegały stałym przemianom i czego efektem jest świetnie wyposażona i wyszkolona jednostka świadcząca pomoc wszystkim potrzebującym. Cieszy mnie bardzo, że w waszych szeregach jest tak liczna grupa młodzieży, młodzieżowa drużyna pożarnicza licząca 15 osób. Widzę, że większość jest dziewczyn, ale mi to wcale nie przeszkadza. Jest kilku chłopaków. Ważne, że ta jednostka posiada taką drużynę pożarniczą, bo wy jesteście przeszłością tej jednostki. I musimy zrobić wszystko, żeby zaszczepić w was i tak was zaktywizować, żebyście tutaj najpierw w szeregach OSP, a może kiedyś w szeregach Państwowej Straży Pożarnej pełnili służbę. Tak duża liczba znamienitych gości świadczy o tym, że macie wielki szacunek zarówno w społeczeństwie, jak i we władzach miasta. Korzystając z okazji, chciałbym serdecznie podziękować panu prezydentowi za wkład finansowy w realizację tego zadania, bo gdyby nie połowa środków, czyli blisko 500 tysięcy, to tego samochodu tutaj by nie było. I duże ukłony dla pana prezydenta, dla pana przewodniczącego, dla wszystkich radnych, że w swoim budżecie znaleźli środki finansowe, żebyście mogli ten samochód dzisiaj tutaj Dostać i cieszyć się z tego, że jest tutaj ten samochód przeznaczony dla waszej jednostki. Z okazji 90-lecia powstania tej jednostki chciałbym wam życzyć dalszego rozwoju, kolejnych wspaniałych jubileuszy, tego, żeby ta strażacka ochotnicza służba sprawiała wam dużo satysfakcji, szacunku społecznego i tego, żeby ten samochód, który dzisiaj dostaliście, zawsze bezpiecznie was do akcji zawoził i z tych wszystkich akcji i z tych wszystkich działań bezpiecznie do jednostki, żeby was przywoził. Wszystkiego dobrego, miłego świętowania. Niech święty Florian ma was, wasze rodziny zawsze w swojej nieustannej opiece. Dziękuję bardzo.